Siemano kolana widzowie, z tej strony Pizza. I dzisiaj pokażę wam, jakie karty udało mi się zdobyć. Niestety nie będę krzyczał, bo jest 7:45. Wszyscy pewnie jeszcze śpią, a ja to nagrywam, więc nie wiem, kiedy zostanie ten filmik wrzucony, ale <laughs> już jest wrzucony, po co ja to mówię. No i co? Co to mi się ściemniło? A, zaraz się telefon rozładuje. Dobra, to ja szybko. Tu mam taką kartę Lewandosiu. Robert Lewandowski. Robi wrażenie. Tu jest taka karta Barcelony. Robi wrażenie. I napiszcie w komentarzu, co to jest za karta, bo ja nie wiem, co z nią zrobić. Czy to jest zniżka na inne karty, czy to jest co? Bo właśnie nie wiem. Może to jest zniżka na karty. To jest karta coin. To nie wiem, co z nią zrobić. Tu jest Juventus. Tu jest Juventus. O, tu jest Juventus. Nawet przybliżę. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Dobra, już dalej się nie da. No i co? Przypominam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i zapraszam dzisiaj, co ja mówię jutro? Dzisiaj po południu wleci ten film o Minecrafcie, więc przypominam, bądźcie, oglądajcie i subskrybujcie. Wyruszymy na podróż, na jakąś inną przygodę, no i będzie jak będzie. Co tam, jeżeli się zginie w Minecraft, czy się nie zginie? Ważne, żeby był filmik. Dobra, no i co? Może będziemy teraz skończyć, bo to była tylko taka przypominajka, że jutro, dzisiaj, co ja mówię, jutro, znów się pomyliłam. Dzisiaj po południu filmik o Minecrafcie, pamiętajcie. Subskrybujcie ten filmik, piszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten filmik o Minecrafcie. Tego też możecie nawet, ale tego nie musicie. Dobra, no i pa!